Kiedy intencje kobiety zmieniają się po zobaczeniu tego u mężczyzny, czy zauważyłaś kiedyś, jak świat zaczyna traktować cię inaczej, gdy odniesiesz sukces? Jak ci sami ludzie, którzy kiedyś ignorowali twoją obecność, nagle pragną twojej uwagi. A czasami, jak kobieta, która nigdy wcześniej się o ciebie nie troszczyła, teraz patrzy na ciebie w sposób, który wydaje się nowy, magnetyczny, wręcz niebezpieczny. Dzisiaj, moi przyjaciele, zagłębimy się w potężną prawdę ze stoicyzmu. Prawdę, która ukazuje, jak sukces mężczyzny może wzbudzić nie tylko podziw, ale i pokusę. Jak może po cichu zmienić intencje otaczających go osób, zwłaszcza kobiet. Początek zmiany stoik powiedział kiedyś, kiedy mężczyzna zyskuje na pozycji, świat zaczyna się nim interesować. I właśnie w tym tkwi ukryte niebezpieczeństwo. Kiedy mężczyzna walczy, świat milczy. Idzie przez życie niezauważony. Jego słowa, marzenia, ambicje, nikogo to nie obchodzi. Ale w chwili, gdy fortuna dotyka jego stóp, gdy zdobywa bogactwo, sławę, a nawet odrobinę władzy, wszystko się zmienia. Ta sama cisza przeradza się w hałas, ta sama obojętność przeradza się w ciekawość. A wśród tych ciekawskich oczu niektóre noszą autentyczny podziw, podczas gdy inne noszą iskrę pożądania lub coś mroczniejszego, intencje. Stoik ostrzegał, prawdziwa próba mężczyzny nie zaczyna się, gdy nic nie ma, zaczyna się, gdy ma wszystko. Iluzja uwagi. Wyobraź sobie młodego mężczyznę, który kiedyś walczył o przetrwanie. Pracował na nocną zmianę, spotykał się z odrzuceniami i znosił upokorzenia, ale pozostał skupiony, budował siebie, cegła po cegle, aż świat zaczął to zauważać. Teraz chodzi pewnie, nosi sukces na dłoni i mówi z cichą siłą. I nagle ludzie, którzy kiedyś go lekceważyli, zaczynają podchodzić do niego inaczej. Nawet niektóre kobiety, które nigdy na niego nie patrzyły, teraz postrzegają go jako interesującego. Ale oto prawda, którą ujawnił Czanakja, że większość atrakcyjności, która rodzi się po sukcesie, rzadko dotyczy duszy mężczyzny. Chodzi o blask jego sukcesu. Chodzi o samochód, którym jeździ, ubrania, które nosi, krąg, w którym się obraca i otaczającą go aurę władzy. To, w czym się zakochują, to nie mężczyzna, to lustrzane odbicie jego osiągnięć. I właśnie w tym miejscu wielu mężczyzn traci orientację. Mylą podziw z uczuciem, a pochlebstwa z miłością. Zaczynają wierzyć, że są pożądani, gdy w rzeczywistości są po prostu wykorzystywani jako drabiny do zaspokajania pragnień innych ludzi. Chwila słabości nauki Chanakji były jasne.
Kiedy pojawia się bogactwo, pojawia się pokusa. Kiedy rośnie władza, lojalność zostaje wystawiona na próbę. I w czasach współczesnych ta mądrość nadal jest aktualna. Kiedy mężczyzna zaczyna się rozwijać, czy to poprzez karierę, biznes, czy wpływy, wszechświat wystawia na próbę jego dyscyplinę. Spotka się z uwagą w formach, których się nie spodziewał. Komplementy będą przychodzić w przebraniu troski. Uśmiechy będą przychodzić z ukrytymi motywami, a jedna chwila słabości, jedna zła decyzja może obrócić jego imperium w pył. Wielu wielkich ludzi upadło, nie z powodu wrogów, ale z powodu jednej chwili słabości emocjonalnej. Historia jest pełna królów, wojowników i przywódców, którzy zbudowali imperia, a jednak stracili wszystko nie na wojnie, lecz w komnatach pożądania. Dlatego stoik powiedział: człowiek, który nie potrafi panować nad swoimi zmysłami, pewnego dnia będzie służył tym, którzy potrafią. Siła samokontroli. Ale tu kryje się prawdziwy sekret. Prawdziwa siła mężczyzny nie tkwi w bogactwie, które zdobywa, ani w potędze, którą włada. Leży w jego samokontroli, w jego zdolności do pozostania twardo stąpającym po ziemi, gdy świat próbuje go wytrącić z równowagi. Być pokornym, gdy jest chwalony, i mądrym, gdy jest kuszony. Stoik opisał to jako purusarth, esencję męskości. Nie tylko siły do walki z innymi, ale także siły do walki z samym sobą. Bo największa bitwa, jaką mężczyzna kiedykolwiek toczy, toczy się nie ze światem, lecz z własnymi pragnieniami. Jeśli mężczyzna potrafi stawić czoła pięknu, władzy czy pokusie i jednocześnie pozostać wierny swoim wartościom, żadna siła nie jest w stanie go zepsuć. Taki mężczyzna staje się niewzruszony, staje się wyjątkowy. I wtedy nawet ci, którzy kiedyś próbowali nim manipulować, zaczynają go szanować. Pułapka pożądania. Ale większość mężczyzn ponosi tu porażkę. Uzależniają się od uwagi. Mylą pociąg z miłością. Pozwalają swojemu ego szeptać. Zasługujesz na to. I powoli, nieświadomie, zaczynają tracić to, co dało im siłę. Skupienie, dyscyplinę i wewnętrzny spokój. Stoik ostrzegał, pożądanie to ogień, który pali nawet mądrych. Dlatego radził mężczyznom, aby nigdy nie pozwolili, by wygoda uczyniła ich beztroskimi, a pochwały dumnymi. Stoik ostrzegał, pragnienie jest ogniem, który pali nawet mądrych. Dlatego radził mężczyznom, aby nigdy nie pozwolili, by wygoda uczyniła ich beztroskimi, a pochwały dumnymi.
Bo kiedy twoje pragnienia tobą rządzą, twoje przeznaczenie cię opuszcza. Prawdziwym królem, według stoika, nie jest ten, który rządzi innymi, ale ten, który rządzi sobą. Mądrość równowagi. Sukces jest piękny, a atrakcyjność naturalna. Ale kiedy któraś z tych rzeczy zaczyna kontrolować twoje wybory, zaczynasz upadać. Co więc powinien zrobić mądry człowiek? Odpowiedź stoika była prosta. Żyj w świecie, ale nie pozwól, aby świat żył w tobie. Ceń podziw, ale nie polegaj na nim. Przyjmuj uwagę, ale nie toń w niej. Bądź miły, ale bądź czujny. A co najważniejsze, nigdy nie zapominaj o celu, który doprowadził cię tam, gdzie jesteś. Bo kiedy człowiek zapomina o swoim celu, świat zaczyna pisać o jego upadku. Ostateczna refleksja. A zatem, bracia, prawda jest taka. Intencje kobiety mogą się zmienić, gdy widzi blask mężczyzny, jego władzę, pieniądze, pewność siebie. Ale mądry mężczyzna zna różnicę między byciem podziwianym a pożądanym ze względu na to, co posiada. Prawdziwym testem nie jest to, ilu ludzi cię podziwia, ale to, jak niewielu potrafi cię rozproszyć. Kiedy nie ustąpisz w obliczu pokus, kiedy pozostaniesz wierny swoim wartościom, nawet gdy świat oferuje ci skróty, wtedy stajesz się tym, co Chanakja nazwał darmicznym puruszem, mężczyzną zasad, władzy i spokoju. Więc, moi przyjaciele, jeśli te słowa skłoniły cię do refleksji, kliknij przycisk subskrypcji, ponieważ każdego dnia dzielimy się z tobą rzadkimi i głębokimi prawdami ze stoicyzmu, mądrością, która zmienia nie tylko sposób myślenia, ale i sposób życia. I napisz nam w komentarzach, co chcesz, aby odkryła kolejna lekcja. Czy powinniśmy zgłębiać psychologię pokusy, czy ukryte oznaki lojalności i oszustwa w związkach? Twoje myśli poprowadzą nas przez kolejną mądrość, którą się podzielimy. Do tego czasu stąpaj twardo po ziemi, bądź mądry i pamiętaj, sukces wystawia cię na próbę bardziej niż porażka.